Mam nadzieję, że napisanie ogłoszenia o zarabianie typu wybierz mnie naprawdę Ciebie poruszyło i po pierwsze pokazało Ci, od ilu lat tak naprawdę ta historia finansowa Tobą rządzi, a po drugie, że z tą historią finansową naprawdę jest ciężko ruszyć do przodu. No bo zobacz, ja regularnie mówię tak, tu możesz zarabiać, możesz inwestować, możesz pomnażać pieniądze, ale tak długo, jak Ty się upierasz i rękami, nogami trzymasz się starej historii i ją powtarzasz, no to ciężko jest Ci ruszyć do przodu. No bo spójrz, jeżeli masz w swojej historii coś takiego, że a inwestowanie na giełdzie jest niebezpieczne i ryzykowne, no to niewa- nieważne jak bardzo chciałabyś zacząć więcej zarabiać, Ty nie, nie robisz kroku do przodu. Jeżeli masz w swojej historii coś takiego, że ludzie, którzy dobrze zarabiają, są nie fair i nie chcesz być taka jak oni, no to znów ponownie, nieważne jak bardzo chciałabyś zarabiać, Ty nie ruszasz do przodu, bo nie chcesz po prostu być taka jak ci ludzie i ponieważ to nie pasuje tak naprawdę do Twojej historii. W jaki sposób więc tą całą Twoją historię finansową zmienić? Zaskoczę Cię, bo jest to tak naprawdę relatywnie proste. Nową historię możesz stworzyć poprzez dwa rodzaje bardzo prostych działań. Pierwsze działania są to konfrontacje, innymi słowy podważanie tego, co dzisiaj Twoją historię tworzy. A drugi rodzaj działań to jest tak naprawdę poszerzenie Twoich horyzontów, czyli nauka i edukacja. I zacznę od tego pierwszego. Zobacz, konfrontacja, czyli skonfrontowanie tego, na czym dzisiaj Twoja historia się opiera. I wypiszę pod spodem, pod lekcją ileś takich e, najczęściej powtarzanych przez kobiety punktów, abyś mogła zobaczyć, jak bardzo one są nieprawdziwe. Tutaj podam Ci kilka przykładów, abyś mogła to od razu odnieść tak naprawdę do siebie. No bo zobacz, prosty przykład, że pieniędzy brakuje. I to jest założenie, to jest coś, co może być mądrym, mocnym fundamentem Twojej historii. Ale czy gdybyś wygooglowała sobie i zobaczyła, ile pieniędzy jest na świecie, to nadal byś stwierdziła, że pieniędzy brakuje? Czy gdybyś popatrzyła na wszystko, co jest dookoła Ciebie, co kosztuje pieniądze, zobacz, pieniądze, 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 to nadal twierdziłabyś, że pieniędzy brakuje? I kolejna rzecz, że Ty na przykład na pieniądze nie zasługujesz. Kto Ci to powiedział? Kto Ci powiedział, że Ty nie możesz zarabiać więcej? Tak? Bo to jest zawsze jakiś głos. Ktoś nam do głowy wsadził coś, co sprawia, że nasza historia dzisiaj w taki, a nie inny sposób wygląda.
Kolejny temat, um, że na przykład ty już coś robisz, bo na przykład inwestujesz sto złotych miesięcznie w E T F-y. No, jakie inwestowanie, takie efekty. Znowu popatrz na tą historię i zweryfikuj ją. Czy to na, na pewno ma sens, czy to na pewno będzie działało, czy to na pewno przyniesie mi to, czego ja tak naprawdę od życia chcę. Kolejne. Zarabianie pieniędzy jest trudne. Kto Ci to powiedział? Kto Ci to wmówił? Dlaczego tak uważasz? Spójrz, jeżeli masz takie założenie, że zarabianie jest trudne, no to starasz się uniknąć nowych aktywności, nowych sposobów zarabiania, no bo masz z tyłu głowy, że jest to trudne, a jak jest trudne, to ty mówisz, nie, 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 ja tego nie chcę robić, bo to jest trudne. Jak nie daj Boże się w to zaangażuję i się okaże, że nie dam rady, to potwierdzę to, że jest trudne, a ja byłam za głupia, tak? Ale co jeśli sam koncept, co jeśli ta część Twojej historii, że zarabianie jest trudne, jest nieprawdziwa? Co jeżeli dzisiaj masz takie podejście tylko dlatego, że nie uczyłaś się zarabiać, a dlatego nie wiesz? I zobacz, jest różnica pomiędzy jest trudne, a nie uczyłam się. Jest różnica pomiędzy jest trudne, a nie praktykowałam. Jest różnica pomiędzy nie da się, bo i, a, a, a tym, że boję się, bo nie sprawdziłam, tak? I to jest rzecz, którą ja stosuję w życiu tak naprawdę do wszystkiego. Ja zadaję pytania. Zadaję pytania i podważam to, w co ja wierzę, tak? Czyli pytania na zasadzie takie, kto mi to powiedział? Czy aby na pewno to jest prawda? Czy to dla mnie działa? Czy to ma sens? I zobacz, znowu zmiana Twojej historii nie oznacza, że Ty musisz teraz mm, siedzieć i medytować przez dwa lata, żeby swoją historię zmienić. Zmiana Twojej historii nie oznacza, że Ty musisz teraz dziewięć tysięcy razy przepisać afirmację, mam nową historię. Zmiana Twojej historii polega tak naprawdę na zaciekawieniu umysłu i zadaniu mu kilku fajnych pytań. I w tym momencie, jak te pytania zadajesz, to Twój umysł jest taki hmm, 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 czy aby na pewno, tak? I to sprawia, że Ty niejako wrzucasz nowe rzeczy do swojej głowy i zaczynasz do tego podchodzić w inny sposób, tak? Czyli zobacz, wszystko, co tak naprawdę wypisałaś w swoim ogłoszeniu i wszystko, co wypisałaś a w, w, w drodze do tego ćwiczenia, typu, że doświadczałaś, że tak myślałaś, to teraz wystarczy to zakwestionować. Zadać sobie pytania. I w, już nawet w samym momencie, w którym zadaje, zaczynasz zadawać sobie pytania, to dla Twojego umysłu przestaje to być jedyna normalna rzeczywistość, ale Ty niejako wpuszczasz trochę świeżego powietrza i Twój umysł zaczyna sobie myśleć, kurczę, przez tyle lat się tego trzymałem, a co jeśli to jest nieprawda, tak? Więc to jest pierwsza rzecz, konfrontacja. Druga rzecz, To, to jest tak naprawdę poszerzenie Twoich horyzontów i nauczenie się czegoś nowego. No bo zobacz, gdy ja napisałam po raz pierwszy to ogłoszenie, no to za przeproszeniem G umiałam, G rozumiałam i dlatego G zarabiałam. Jestem bardzo dosadna i bardzo brutalna, bo tak wtedy było. I z tamtego poziomu ja mogłam sobie chcieć, mieć nadzieję, trzymać kciuki, ale ja nie miałam na czym tego oprzeć, tak? Więc żeby móc ruszyć do przodu, ja po prostu musiałam sama sobie uczciwie powiedzieć. To ja doprowadziłam do tej sytuacji, kiedy niewiele na temat zarabiania wiem. I konsekwencją tego są moje zarobki. To jest tylko odbicie. To nie jest tak, że ktoś mi nie chce dać, to nie jest tak, że ktoś jest wredny. Jestem opłacana za to, co umiem, ponieważ zaniedbałam swoją edukację, ponieważ nikt mi nie powiedział, że muszę się tego uczyć, ponieważ nikt w moim otoczeniu tego nie robił. Kropka. I teraz zobacz, znowu, to, gdzie Ty dzisiaj jesteś, to jest efekt szkoły, którą skończyłaś, książek, które przeczytałaś i tego wszystkiego, co tak naprawdę doprowadziło do Twojego poziomu wiedzy. W momencie, w którym Ty zrobisz jeden program, zrobisz drugi program, to Twoja perspektywa, wiesz jak będzie wyglądała? Twoja perspektywa, perspektywa będzie wyglądała tak. Dzisiaj jesteś tu. Zaczniesz otwierać się, otwierać, otwierać, otwierać i zaczniesz dostrzegać nowe tak naprawdę możliwości. Zaczniesz widzieć, że a, to ja nawet nie wiedziałam, że tak się da. A, to to można z tym połączyć. A, to tu są pieniądze, to tam są pieniądze, tak? Więc ten etap, tak naprawdę ten punkt z Twoim edukowaniem się jest cholernie ważny, no bo zobacz, jeżeli się niczego nowego nie nauczysz, to będziesz się dalej bała. Jeżeli niczego nowego nie zrozumiesz, nie zobaczysz nowych sposobów operowania i zarabiania, no to Ty nadal będziesz tkwiła w tej swojej starej historii, bo Ty możesz sobie mówić, że okej, dobra, jest dużo pieniędzy na świecie, ale dopóki Ty nie zobaczysz, że jest dużo pieniędzy na świecie, dopóki Ty nie zobaczysz, że na przykład da się inwestować przy użyciu telefonu, to Ty nadal będziesz tylko miała nadzieję, a będzie dla Ciebie nierealne. Ja to nazywam trochę jak lizanie loda przez szybę, tak? Zobacz, jeżeli jest tam ten lód, to ty go nie posmakujesz, dopóki do tego loda nie podejdziesz. Patrzenie na niego z perspektywy tak naprawdę nic nie, nic nie zmienia. Ty musisz w to wejść, ty musisz się czegoś nowego nauczyć, aby móc dać nowe punkty odniesienia do Twojej historii. I teraz tak, to co ja bym zrobiła, gdybym była na Twoim miejscu. Oczywiście zrobisz to, co uważasz, natomiast to, co ja bym zrobiła. Pierwsza rzecz to bym właśnie wypisała te wszystkie punkty i poszukałabym dla nich troszeczkę innego rozwinięcia. Poszukałabym sposobu, aby je skonfrontować i aby zobaczyć, jak mogę do tego podejść w inny sposób, tak? I to nie musi być idealne, to ma być po prostu na zasadzie takiej, że Ty troszeczkę otworzysz drzwi do nowej perspektywy, tak? W trzeciej lekcji będzie o zasadach, które u mnie działają, więc tam się, tam się nimi z Tobą podzielę.
Kolejna rzecz, z marszu zaczęłabym się uczyć. No bo zobacz, jak, jaka jest tak naprawdę najwyższa cena, jaką w życiu płacimy? To jest cena ignorancji, to jest cena niedouczenia. To jest cena tego, że my nawet nie wiemy, co jest możliwe, bo my się nie uczymy. I wiele osób przeżywa problem z tym, że mówi, a bo ja chodziłam do szkoły, bo ja skończyłam studia, a bo, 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 bo ja pracuję w finansach. Wiesz, że większość mądrych inwestorek, które pracują w bankowości, piszą im wiadomość typu, że dopiero teraz zrozumiały finanse? Wiesz, że mamy, które mają dzieci w szkole, mówią mi, że ich dzieci potrafią zrozumieć to, o czym ja mówię, bo to jest tak prosto wytłumaczone? I teraz zobacz, bez tej wiedzy nadal będziesz tam, gdzie, nadal zostaniesz tam, gdzie jesteś. Bez tej wiedzy ty możesz próbować tworzyć nową historię, ale to jest, będzie takie bardzo słabiutkie, bo to nie będzie miało żadnego poparcia. To będzie jak taki, wiesz, taka, taka tyczka, która się po prostu przewróci, bo nie będą za nią szły żadne dowody, bo nie będą za nią szły żadne fakty. Więc to, czego ty potrzebujesz, to są po prostu fakty. To są, to jest, to jest, to jest dodatkowa wiedza, to jest zobaczenie, że są inne opcje, które prowadzą do tego, że ty możesz nie tylko mieć lepszą historię, ale później na bazie tej historii zacząć zarabiać więcej. Dobrze. W momencie, w którym zrobisz to, kolejna rzecz, którą chciałabym, żebyś zrobiła, no bo zobacz, nowa historia tak naprawdę jest tylko taki począteczek, tak? Począteczek do tego, żebyś zaczęła iść w kierunku lepszych zarobków. Kolejna rzecz, jak już się z tym uporasz, to tak naprawdę będzie określenie planu, który będzie wykonalny, tak? I zobacz, powtórzę jeszcze raz, określenie planu, który będzie wykonalny. Czyli jeżeli dzisiaj finansowo jesteś tutaj, powiedzmy, jest, ustalmy to, że to jest punkt zero, bo na przykład dopiero zaczynasz, albo jesteś na tym, w tym momencie na tym poziomie i chcesz wejść wyżej, tak? To ustalenie planu nie oznacza, że Ty teraz wejdziesz o sto poziomów wyżej, bo to będzie nieosiągalne dla Ciebie i to Ciebie zniechęci. Ustalenie planu e, oznacza, że Ty sobie na przykład obiecasz, że przez następny, następny miesiąc Ty wejdziesz sobie jeden poziom wyżej, tak? Że Ty się nauczysz na przykład jednego dodatkowego sposobu zarabiania, który sprawi, że Twoja perspektywa z takiej stanie się taka. Czyli zobacz, z tej perspektywy Ty widzisz bardzo niewiele. Ty widzisz, mogę zrobić tylko to. Jest tylko tyle i tyle pieniędzy. Dokładając jeden kroczek do góry, jedno poszerzenie nowych horyzontów, jedno ekstra nauczenie się zarabiania, Twoja perspektywa się poszerza i Ty zaczynasz widzieć więcej, tak? Czyli zobacz, znowu nie sto, tylko jeden. Kolejny miesiąc, Kolejny na przykład jeden, kolejny miesiąc, kolejny jeden, tak? I te takie małe kroczki, one sprawią, że Ty będziesz podchodziła do tego w dużo zdrowszy sposób i Twoje szanse będą dużo, dużo większe. Bo w tym momencie powiedzenie sobie na przykład takie, że dobrze, to ja teraz bardzo mocno przeskoczę do góry, to ja teraz obiecuję sobie, robię restart totalny i ja za, nie wiem, za dwa miesiące będę totalnie wymiatała finansowo. To jest za duże rozciągnięcie dla Twojego umysłu, to jest za duże rozciągnięcie dla Twojego systemu nerwowego i to po prostu tego nie, nie dźwignie. Ale w momencie, w którym właśnie Ty skonfrontujesz tą historię i Ty ją wzmocnisz dodatkową wiedzą i zyskasz dodatkowe wsparcie i dowody, to Ty zmienisz się troszeczkę. Ty zmienisz swoje patrzenie na finanse troszeczkę i to będzie Twój świetny tak naprawdę punkt startowy, tak? To, co jest w tym wszystkim bardzo, bardzo ważne i to jest też coś, um, o czym ja bardzo często mówię, to jest totalna, absolutna szczerość i uczciwość ze sobą w tym całym procesie. No bo zobacz, my możemy ściemniać innym i czasami nam się to udaje. My możemy nie dopowiedzieć coś, my możemy się trochę prześlizgnąć, my możemy zrobić tak połowicznie i nikt nas na tym nie złapie. Ale zrobienie tego dla siebie? Oszukanie samej siebie? Wmówienie sobie, że to ja się trochę prześlizgnę i liczenie na to, że my same siebie nie oszukamy, jest tak naprawdę podkopywaniem własnego szacunku do siebie, zasługiwania i pewności siebie. I powiem Ci tak, to całe bycie szczerą ze sobą, to całe bycie uczciwą ze sobą, one sprawia, że my się zaczynamy czuć lepiej. Że my wiemy, że my mamy ze sobą uczciwą relację, że my wiemy, że stoimy naprawdę za tym, co robimy i za tym, co mówimy i mamy prawo czuć, że zasługujemy na więcej, mamy prawo czuć się, za, że, że ogarnęłyśmy tematy, mamy prawo czuć, że się zaangażowałyśmy i mamy prawo się spodziewać wyników. I ta cała szczerość i uczciwość wcale nie jest łatwa. Mówię to z własnego doświadczenia, bo przyznanie się przed samą sobą, że zawaliłam x lat, przyznanie się przed samą sobą, że ja w tej starej historii przeżyłam ostatnie dziesięć lat, daje bardzo niefajne uczucie, powiedziałam, że bardzo wręcz chusteczkowe uczucie. Ale w momencie, w którym Ty poczujesz, że okej, mam tego dość, widzę, co sama sobie zrobiłam, widzę, do czego tak naprawdę sama doprowadziłam i zaczniesz być ze sobą uczciwa i zaczniesz w stosunku do siebie nie oszukiwać, nie szukać skrótów, tylko naprawdę robić to, co trzeba, wtedy po prostu pojawią się efekty.
Jeszcze w odniesieniu do tej nowej historii i w odniesieniu do założeń finansowych, które masz, bo ja kocham liczby, więc chciałabym przywołać Ci taki, taki bardzo, bardzo prosty przykład, tak? Wiele kobiet myśli sobie o tym, że jak zarobię bańkę, jak będę miała duży milion, to moje życie będzie, będzie po prostu bardzo, bardzo fajne i będę spełniona. I ten taki milion jest takim symbolicznym a punktem, który chcemy osiągnąć. I w odniesieniu do tego miliona, być może masz mniejszą kwotę, być może masz większą, nie ma znaczenia, ale w odniesieniu do tego miliona trzeba obiektywnie popatrzeć na to, i znowu mówię o szczerości, ale trzeba obiektywnie popatrzeć na to, jak wyglądają nasze chcenia i jak wyglądają nasze działania. No bo zobacz, e, tak jak wspomniałam wcześniej, jeżeli ktoś bawi się w jakieś tam małe inwestycje i inwestuje w miesiącu sto złotych, to to nie ma prawa doprowadzić do miliona. To nie ma prawa doprowadzić do niezależności finansowej. Bo zobacz, milion złotych, gdybyś a, co miesiąc odkładała pięćset złotych na niego, tak? Milion, pięćset złotych w miesiącu. To wiesz, ile potrzebowałabyś na to miesięcy? Zgadnij. Dwa tysiące miesięcy. Dwa tysiące miesięcy, żeby nazbierać milion, a dwa tysiące miesięcy podzielone na, na lata to jest, kochana, sto sześćdziesiąt sześć lat. I teraz powiedz mi, starczy Ci życia? Czy starczy Ci życia? I ja bardzo lubię używać tego przykładu i ja go często powtarzam, ale robię to po to, aby uzmysłowić, jak bardzo często nasze historie i nasze założenia są nierealne i jak bardzo trzeba zejść na ziemię. Jak bardzo trzeba przeliczyć, a po to, aby się nie rozczarować. Bo zobacz, wiele dziewczyn mówi coś takiego, ja nie chcę zacząć inwestować, bo ja się boję, że ja się rozczaruję. A nie boisz się, że nie zaczniesz i się rozczarujesz? Nie boisz się tego, że Twoje założenia, Twoje mrzonki na temat zarabiania są totalnie oderwane od rzeczywistości i któregoś dnia zobaczysz, że zmarnowałaś lata i tak naprawdę niczego nie zbudowałaś? Przypomnę Ci jeszcze raz. Twoja historia finansowa. Ile lat Tobą rządzi i ile czasu już tak naprawdę zmarnowałaś. Przemyśl, masz jeszcze ćwiczenia ode mnie pod spodem, pod wideo. Jutro fajna lekcja o zasadach, które zawsze działają.